Witajcie moi kochani w dzisiejszym odcinku. <laughs> Dzisiaj będziemy sobie omawiać korę i właściwości lecznicze i tak dalej. Myślałam, że będzie to ciekawy temat, a akurat miałam już go przygotowanego z okazji tam projektu, projektów szkolnych, więc stwierdziłam, że czemu tego nie wykorzystać. Oczywiście z takich podstawowych względów, że będziemy dzisiaj mówić o właściwościach leczniczych i medycznych, to nie za dużo zmieniałam, wolałam nie zmieniać niczego z tego, co znalazłam. Bardzo ciekawy artykuł z tam dziesięcioma rodzajami kory, głównie takimi polskimi, które, które sami możemy sobie tutaj właśnie pójść do ogrodu, pójść do lasu, zebrać sobie, bo gdzieś te drzewa rosną. Też o tym, jak zbierać tą korę, też mam tutaj cytat. Ale no po prostu skoro mówimy o tym, na co jest dana kora i tak dalej, i na przykład, że jest, na, na, jest jako napar lub jako herbata wykorzystywana, to wolałam najzwyczajniej w świecie nie modyfikować za bardzo tych fragmentów. Zazwyczaj na bezpieczeństwo, bo jeżeli idziemy w medycynę, to lepiej zostawić to zgodnie z kodem źródłowym. Link do tego artykułu Wam podeślę. Oczywiście nie są to tylko polskie kory. W artykule było kilka egzotycznych. Zastanawiałam się, czy je ich nie wyrzucić, ale uznałam, że ewentualnie dam Wam je jako ciekawostkę, bo ktoś może, że woli, woleć sobie coś sprowadzić gdzieś z dalsza i tak dalej. Więc uznałam, że nie ma powodu, żeby akurat te informacje wyrzucać. Też powodu też zostawiłam, bo może kogoś zaciekawią. Kolejność jest troszeczkę zmieniona niż w artykule, ale to już jest taka kwestia, która tylko dodam ciekawostkę i zaraz polecimy, tylko chciałam Wam kogoś przedstawić. Co po niektórych filmach można było widzieć mojego młodszego kota Anubę, tego rudego. I nie pamiętam, czy Szafrana przyszła się przedstawić. A akurat dzisiaj leży, więc pokażę ją Wam tutaj. Dobra, poszła. Jak coś by się działo z tyłu, gdzieś by się oglądałam, to pilnuję, żeby kot niczego nie rozwalił. Wolę go pokazać, bo kilka razy było jakieś oskarżenia, że nie wiadomo gdzie patrzę. <laughs> To tam na łóżku śpi cukiereczek, który robi burdel. Po pokoju i po prostu sobie biega. Więc dobra, zaczynajmy. Zacznę od pewnego cytatu odnośnie zbierania kory, żebyśmy wiedzieli, jak na przykład można taką korę samemu zebrać, jeżeli ktoś wolałby zrobić to własnoręcznie, a nie po prostu zamawiać. Ale tak, zbiera się wczesną wiosną, przełom marca i kwietnia. Z młodych gałęzi, koniecznie przed tym, zanim drzewu pojawią się młode liście. Kora powinna być gładka, a nawet z lekkim połyskiem, czyli po prostu młoda, świeża, nie zbieram tej starej kory. Należy ją wysuszyć, bo bez dostępu do światła, w temperaturze do trzydziestu do trzydziestu pięciu stopni.
I najczęściej tutaj będzie piekarnik i tak dalej. Kora nam się zwałkuje, będzie czysta i przyjemna. No może oczywiście ją jeszcze tam oczyścić, przeparzyć ją, czy coś w tym stylu, ale głównie to się ją wysuszy i powinna być w porządku. Sami obserwując stan kory można określić, czy czegoś na niej niechcianego nie ma. Dobra, no to lecimy. Na pierwszy ogień pójdzie kora dębu. Dąb to takie potężne drzewo, drzewo bogów, bardzo dobrze prosperujące w wielu kulturach, więc wiadomo, ma też pewne właściwości medyczne. Kora dębu można stosować jako napar, herbatkę do picia, także miejscowo. Czyli po prostu bierzemy napar, sobie gdzieś nacieramy. Działać ciągno, <clears throat> ciągająco, antyseptyczne oraz moczopędne. Jest dobra do leczenia krwawienia wewnętrznych i biegunek, a także krwawienia zewnętrznego, choroby żylaków i innych chorób skóry, oparzeń i otarć. Ma też właściwości przeciwzapalne. Wiadomo, jeżeli chodzi o krwawienia, no to po prostu pomaga się temu zasklepić, ale z takimi rzeczami to i tak do lekarza się idzie. Zioła są wspomaganiem, a nie pełną kuracją. Takie przypomnienie. Kora wierzbowa, no to wiadomo, chyba każdy widział te piękne wierzby płaczące. Więc tak, weź się w obie... <clears throat> objawy leczenia gorączki, bólu oraz łagodnych bólach reumatycznych, przeciwgorączkowe i przeciwzapalne właściwości to jest podstawa i znowu najczęściej jakieś herbatki czy napary. Kora sosnowa wody, kora sosnowa wody wyciągnięta z tej kory ma właściwości przeciwobrzękowe, usprawnia krążenie i metabolizm. Chroni naczynia krwionośne, a także pomaga hamować proces starzenia się tkanek, czyli po prostu osączymy sobie z tego wodę i mamy tak. Kolejna będzie kora brzozowa. Odwar i wyciąg działający moczopędnie, żółciopędnie, detoksykująco i <clears throat> napotnie. Jest polecana w chorobach wątrób, stawów i skóry, również zewnętrznie. Same ba Sama betulina, czyli taki składnik, który jest jej w korze, to kosmetyczny składnik przeciwzapalny, przeciwłojkotowy i przeciwtrądzikowy. Dobra, teraz przejdziemy sobie do kory kasztanowca. I chyba to jest ostatnie polskie drzewko, bo jak tak patrzę, jest tu potem kolej, no te już egzotyczne, więc kasztanowiec. Działanie przeciwzapalne oraz <clears throat> zwężające i chroniące naczynia krwionośne. Zwięk związki aktywne kwasu. Kwas zasadowy mają też właściwości pobudzające trawienie i odkażające na ranę, czyli można sobie taką herbatką z tej kory przemyć ranę. Odwary i wyciągi z kory stosują między innymi przy obrzękach i wyciągach staw i wysiękach stawów, urazach, as... <clears throat> urazach, stanach zapalnych naczyń krwionośnych, a także układu pokarmowego i biegunce. Teraz przepraszam za te, te jąkanie, no mam dysleksję, niestety montażystka jest jeszcze chora, wróci po świętach. Dobra.
Kolejna kora, już nie polska, lapach. Kora rośliny o nazwie Tabula imperii, a także innych gatunków tab tabi, nazywana także Peret de Racos, między innymi ściągające garbniki i lapach o działaniu antywirusowym. Składnik aktywny lapach ma właściwości antyseptyczne, stosuje się go przy żywieniu bakteryjnym i wirusach oraz grzybicach, a także przy niedokrwienności czy chorobach jelit, czyli i do picia, i do nacierania. Cynamon, chyba każdy kojarzy tą korę. Bardzo fajne działanie miłosne w większości rytuałów, zaklęciach słoiczek i tak dalej. A jeżeli chodzi o kwestie lecznicze, sproszkowana kora cynamonu no, no, to prawdziwy cynamon, który pomaga, cynamonowca, to prawdziwy cynamon, który pomaga obniżyć cukru we krwi, ma skuteczne działanie antywirusowe, także w stosunku do nowego koronawirusa. Teoretycznie tutaj tak udało się znaleźć. No, możliwe, że działa na odporność, więc prawdopodobnie również coś z tym kwestią będzie w stanie pomóc. Ale wiadomo, to jest tylko zioło. Jak jestem przy tym temacie, szczepić się należy. Nie należy mylić go z korą kasji, cynamonu chińskiego, który przy spożyciu większej ilości szkodzi wątrobie. Czyli po prostu trzeba uważać, bo są dwa, dwie odmiany. I mam nadzieję, że to mi zaraz nie słychać niczego. Wicorara. Roślina zwana czepotą puszczystą lub kocim pazurem. Jest źródłem kory bogatej w alkaloidy stymulujące odporność. Najbardziej polecane są typy roślin zawierające <clears throat> niewielkie alkaloidów penicyklicznych, które uznano za szczególnie wartościowe w leczeniu AIDS, czyli te kory, które mają najwięcej, nowotworów, wirusów zapalnych wątroby i chorób reumatycznych. Czyli po prostu przy terapii, na każdej tych chorób prawdziwej, mocnej terapii lekach, można sobie wspomagać się jeszcze korą. No i są jeszcze dwie. Kora berberysu to jest taki krzaczek, który chyba większość osób ma w ogrodzie. Kora berberysu zwyczajnego, krzewu zwano także kwaśnicą ze względu na smak drobnych czerwonych owoców w tym kształcie, taki jak on zawiera alkaloidy, takie jak beraby i baramiany, które stymulują wydzielanie żółci, działają przeciwwymiotnie i przeciwskurczowo. Kora stosowana między innymi w chorobach wątroby, pęcherza żółciowego i trzustki, w stanie układu pokarmowego, stawów, pęcherzy, pęcherza, chorób zakaźnych i pasożytniczych, czyli do zwykłego leczenia herbatka z, takiej, z tej kory jest świetna. Dobra, idziemy dalej. Kora kruszyny. Kora pochodzona z kruszyny zwyczajnej, bez obróbki jest toksyczna. To jest takie zaznaczenie, trzeba pamiętać. Przykład zawiera drażniące śluzówkę glikozy antrichowe i z ich powodu była trudniej <clears throat> stosowana jako środek przeciwzaparciowy. Ze względu na silne działanie kora krusznicy nie jest obecnie polecana, zwłaszcza jako samodzielne spożycie zioła występujące w gotowych mieszankach, czyli może taka kora być gdzieś jako dodatek. I to wszystko, co na dzisiaj przygotowałam, troszeczkę o tych korach. I mam nadzieję, że niedługo wpadniecie na jakiś fajny pomysł, o czym chcielibyście posłuchać.
A ja Wam opowiem. Pamiętajcie, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie. No i zbliżamy się powoli do stu subskrypcji. Jej! Myślałam, że właśnie to jest jakiś Wam mały specjal załatwić, więc subskrybujcie i udostępniajcie, bo może coś zaciekawi. Ja się tam żegnam. Bye!